Powiem ci dokładnie.
Ostatnią gram i idziemy spać.
Nie.
A która jest godzina?
Ty nie musisz, Andrzej.
Słyszysz, słyszysz, Andrzej?
23:10.
My nie musimy.
Nie, ty nie musisz.
Jej!
<laughs>
Karolina jest...
Co?
Czekaj, szukam jakiegoś wyszukanego słowa na to, żeby mieć argument, że jeżeli...
Idealną praczką ręczników.
Karolina ma wolne jutro i nie musi iść spać.
Ale ja muszę.
Zwolnienie jej napiszę. No to ty pójdziesz spać.
Może iść do siebie do pokoju i grać sobie.
Laleczka.
Nie, bo w jej pokoju to zaryzykownie. Ja bym się bał siedzieć w jej pokoju.
To widzisz, no to musisz spać.
Ej! Ło! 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 Karolina?
A ty co się unosisz teraz?
Nie, znaczy...
Co?
Ło! Zabawne.
Dobrze, że mamy dwie sole.
No, <laughs> to prawda. Oj. Oj. Tak to nie. Nie wiem, co jeszcze mamy sprawdzić. Nie pamiętam.
Sól.
Docy widziałem. Chyba. Where's tu?
Tu, w tym, tu.
Gdzie tu?
Po lewej, jak wyjdziesz z namiota ducha.
O, docy!
Docy.
<laughs>
Pierwsza.
Czekaj, docy i co jeszcze?
<laughs> Freezing i MMF-kę. Gdzie jest aparat?
Czyli oni. Aparat leży przed tym, przed namiotem.
Nie wiem.
No już nie zdążyłam i tak ogólnie.
Przed wejściem do namiotu.
Tacka. O, druga tacka. Nie potrzebuję. Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy królika.
Jakie wymiary tej książki?
Co robisz, panie?
Królika. Cześć. Chyba jest głodny. <laughs> Tak, królik gotowy, można go wyjebać. <laughs>
A ty się w niego spuści.
Ja wiem, że ginąłem podczas robienia tego zadania. Nie pamiętam, jak ono się nazywało. A, żeby przedmiotu użyć 50 razy zaklętego. No ale... No i kozak, super. Wszystkie nagrania. Perfect game.
I pyk, nie zaznaczyłam ducha.
No.
<laughs> Zaznaczyłam, wiesz. <laughs>
Ech. <clears throat>
Halo?
O, cześć.
Karolina, umiesz wyciągać drzazgę?
A szybki ten spacer.
No.
A, zapomniałam, że mam Karolinę wyciszoną. Momencik.
<laughs>
Halo?
Hello?
Halo?
Karolina, powiedz coś.
Aha, bo ja mam ją wyciszoną. Już wiem, o co chodzi. <laughs>
To moje ciało tutaj jest?
Jak mówisz, że bardzo wolny był, to najwolniejszy tutaj jest Revenant.
Pokaż mi jeszcze raz.
Jeszcze poczekam.
Do ego.
Może będzie jeszcze jeden, to mu się pokaże. Na pewno nie Deogen, bo by mnie znalazł i by zapierdalał od samego początku.
To jak nie widzi. Znowu jest hunt.
Hunt jest. A coś często.
A na co? A że... Mów mi, jak będzie kroki robił.
Cipa, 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 cipa. Nie słyszę w ogóle, żeby robił.
Nie będzie robił, bo on się zablokował.
Krok, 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 krok.
Trochę do Deogena pasuje.
Nie, bo Deogen by wiedział, gdzie ja jestem.
Ale on się zablokował łóżko, on nie był w stanie w ogóle wyjść. A, pójdę na Discorda. Nikt nie wejdzie, ale... Wejdę. Dobra. Czyli mamy to, mamy to. 49 poziom. Trochę jeszcze daleko do niego. Ale... Jedną rzecz mogłem sprawdzić w sumie, żeby zrobić to zadanie, ale nie pomyślałem.
<laughs> No w razie co klucze od babci mieszkania są. Jakbyś tam chciała pójść spać. Albo tak.
Jaki jest przedmiot? Laleczka? Nie, to laleczką nie lubię się bawić.
Laleczka. Laleczka. O!
O!
Mam.
He, nagrałam.
Nie mam.
Co masz?
W sensie też próbowałem ducha nagrać. Ty nagrałaś.
Ja nagrałam.
No.
<laughs>
Mojego nie chciało nagrać. Chyba za daleko stałem w ogóle. Albo za krótko.
Beka.
O, znowu, cześć. O, pa. <laughs>
Co? Ja nie widziałam go nawet.
Na docach był znowu. Za tobą w sumie chyba, jak tak krążyłaś. O, znowu był.
O!
<laughs> A mamy voodoo doll.
Co mi tak pika?
Macie aparat fotografii? Macie. Cyk.
A czemu? A.
Czego to zdjęcie zrobiłeś?
Generalnie to
MF-ki.
A, MMF-ki. No, generalnie to co?
nagrałam i to jest to samo jakby, więc jest
Bo ja bardzo nie lubię się gonić w piwnicy. Ogólnie nie lubię piwnicy. Traumę mam, wiesz? Po tobie.
Moim starym.
Przecież odpowiedziałam. <laughs> Wiem. Sprawdź stópki. No.